Witam. <laughs> Kurde, no. Nie, czekaj. Czekaj jeszcze raz. Witam, jestem Venom Lazarus i jest ze mną.
Karo, cześć wszystkim.
No to Karo, przedstaw, przedstaw naszą mapę.
Uh, the Mike... Tfu! The Milk Isles.
Ale nie musisz pluć na mapę normalnie, no.
O, tam na mapę od razu.
Moi drodzy, e, troszeczkę poza kadrem pozabijałem krówek, e, Karo troszeczkę poszerzyła nasz domek, e, zniszczyłem troszeczkę spawnerów, bo po prostu tych krów było tyle, że o, zrzucały z, ze świata normalnie mnie. O, w ten sposób. Okej. Karo, creeper! Fuck, creeper!
Gdzie ty masz tego creepera?
Um, wiesz co, myślałem, żeby melony wziąć, ale jak widzę takiego dziada skaczącego, to doszło mi...
Wiesz co, ja proponuję iść wreszcie wyciąć ten pieprzony las.
Chcesz cały las wyciąć? Ej, no, chamstwo.
Owszem.
Wiesz co, ja sobie mecza zrobię.
E, ja mam. Tylko po prostu siekierkę...
Zapasowego.
Siekierka mi była potrzebna.
Siekierka, motyka. Ej, no ale okej, ale a ja?
E, no to tam jest wszystko w tej skrzyni.
Nie ma patyków.
No to masz drewno.
A gdzie jest żelazo? Jest żelazo. Czekaj, muszę się przygotować, bo to kurde... Jak zwykle dostanę w pierdziel.
E, tam. Boże, dwa drzewa obok siebie, nie?
Ty, ale nie, poważnie chcesz ten las wy wycinać?
Owszem.
A po co?
Z tego samego głupiego powodu, co drewno.
Aha. No dobra, a, poczekaj, siekierkę wezmę. Uuu, fail, fail. Siekierka, motyka, mózg na ścianie.
O Boziu.
Nie.
Suchar!
Od kiedy ty taka wierząca jesteś, że co chwilę o Boże?
Oj tam, oj tam.
Amen, no. Ej, no kurna, jaki klocek, nie mogę wejść do, po dircie. No to co, bierzemy się, póki jest dzień, za las, tak? Ja bym go, ja bym go podpalił.
Owszem. No to why not?
No ale tyle drewna pójdzie w pindu.
Tylko nie ma gravelu, <clears throat> żeby flinta wydobyć. O, mam jabłuszko.
O, jabłuszko, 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 pełne snów.
Teraz ciągle będziesz śpiewał, czy jak?
A jak? Mam fazę. Naćpałem się dirtu. A jak?
Dirtu?
No, wciągnąłem nosem i się zaklinował w prawej dziurce.
Jej. W prawej dziurce?
O, ty, ale!
O, to musi boleć.
Znalazłem tego, jak to się nazywa? Melona na drzewie.
O! To dobrze.
No to niedługo trzeba farmę zrobić.
Bardzo dobrze nawet.
Farmę, farmę, farmę.
No to może jeszcze dzisiaj ją zrobimy. Why not?
No, już mi się przejadły steki. Wypadałoby zagryźć jakiś chlebkiem albo coś, nie? Na ząbek.
Chlebkiem? No dobra.
No co, zboże, zboże, nie?
No czaję, czaję, czaję.
Eee, tak. Jezu, ile tych drzew.
No nie? Jednak jest ich trochę sporo.
Ale później posadzimy, nie? Z powrotem. Krowa!
No ze dwa się posadzi.
Gdzie dwa? Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że nie ogląda nas Greenpeace, słuchaj, bo to będzie już fail.
A po co więcej? Obrońcy zwierząt to cię powinni żywcem zjeść. Tyle ci powiem.
A ja ci powiem, niam, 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 niam. Eee, o, spawner, tylko czego?
O, mam węgiel. Nie mam pojęcia, ale lepiej...
Kręci, kręci się świneczka.
O. Mam dwie pary butów przy sobie, nie? I nie mam czym wydobyć tego węgla.
No to do... No a ja mam, gdzie jest węgiel?
Tutaj.
Idę. Czekaj. Przebiję się przez liście, bo to dżungla, dżungla. O, drzewo.
Mamuśka stoi za mną i pyta się, czy skończyliśmy już nagrywać, nie?
My właśnie zaczynamy. My lubimy długo i konkretnie. Ej, no.
No chodź no tutaj, wydobywaj ten węgiel, cholera jasna, no.
Ale gdzie ty jesteś?
No tutaj jesteś niedaleko.
O, jesteś. O, węgiel, węgiel, węgiel. Niam, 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 niam. Walić, walić, walić.
Mamuśka mówi, żebym cię nie stresowała, bo się w sobie zamkniesz.
Oj, oj. Jak zamek błyskawiczny normalnie.
Znaczy wiesz, nie zamykaj się, bo na ślusarz tro... Znaczy generalnie na ślusarz trochę bierze za robotę, nie?
<laughs> To był suchar roku normalnie, a może i kurde stulecia.
E, tam.
Oj, oj. Głupoty, głupoty. Ej, gdzie ja mam pochodnie? Fuck! Trzeba pochodnie zrobić.
Kolejne jabłuszko. How sweet.
Super.
No nie, i standardowo, jak to bywa. Dlaczego kopię łopatą? Oj, oj, oj.
Dlaczego kopię łopatą? Bo łopata do tego jest przystosowana.
Znaczy, dlaczego zbieram drewno łopatą?
O!
Może w ten sposób.
Jabłuszko! Znalazłem jabłuszko. Moje pierwsze w tym roku. Szyszunia? Oj.
Ojej.
Oj. Oj. Niebezpiecznie. Jestem poza światem. Prawie. Eee,
Właśnie, prawie, bo jestem tuż za tobą praktycznie.
wiesz co? Trzeba to przerzedzić, ale chyba tu jest gdzieś spawner dziadostwa.
O! Skrzynka! I, i zombiak.
W skrzynce? Uuu, gratuluję.
Nie w skrzynce, ale jest sk- O!
Ej no. Ty jest sucha, suchar, gdzie jest skrzynka?
Kaktusy! Żela... Złot... Ten! No, miecz! E, no.
Dawaj mi, dawaj mi.
Nie! <laughs> Ty dostaniesz łuk. Będziesz, kurwa, polował.
<laughs> Wziąłeś to?
Ty, a pod spodem spawner jest. Pod skrzynką.
To rozwal.
Ale czego spawner to jest?
<clears throat> Nie wiem, rozwal profilaktycznie.
<clears throat> Poczekaj, poczekaj, moja droga, popatrzymy, co tu wyjdzie.
Jak ci <laughs> zaraz szkielet wsadzi w dupę swój...
Nie bądź dziecko wulgarne. Nie w dupę, tylko w tyłeczek.
Dobra, w pupala.
Pupala, <laughs> ojej. No dobra, to wolę w dupę. <laughs>
O, widzisz? Widzisz?
Co?
Mówiłam, już na ciebie czyha tutaj szkielet, nie?
Tak? Dobra, to ja go rozwalę ten.
Dupę ci ratuje i jeszcze nawet nie... O, tu jest też węgiel, chodź tu. No.
Odejdź.
Ała!
No. No bo podchodzisz, ej, nie, nie, bo zginę. Stop. Jeden serduszek. Jedno serduszko raczej.
Jeden serduszek?
Tak.
No może być jeden serduszek.
Liczba jeden serduszek. Oj, czasem, jak kiedyś były gry jeszcze takie, wiesz, pirackie, kurde, co Ruscy spolszczali, to właśnie było. Takie jazdy, kurde. Zbierz jeden serduszek. O, o złoto.
E, tam, już nie mów. O, to zbieraj.
Czy ktoś mi może powiedzieć, na kiego grzyba mi złoto?
Nie każesz mu mordować, to zbierać albo kopać.
Nie wiem, nie wiem, słyszałem jakiś szmer. Pewnie to jakiś zombiak tam u ciebie chodzi.
Nie, to mamuśka powiedziała, że jak nie każe ci kopać, to każe ci zbierać, ale jak nie, to wiesz, to śpi i nie, nie wstawaj, nie?
No. Mam, na, mam nadzieję, że wiesz, że twoi widzowie tego nie słyszą, co powiem, ale jesteś sadystką.
Nie, no skąd wcale nie usłyszą?
A. To ja tego nie powiedziałem jakby coś.
Nie, no oczywiście.
<laughs> No nie, no jasne, wszystko.
Powiedział ten, co znęca się nad krowami, nie?
Czy wniosek jest prosty, czyli jak zacznę się znęcać nad tobą, to ty też będziesz krową?
Foch forever, naprawdę, foch forever.
No co no, logika, nie miałeś jeszcze w szkole?
Eee.
Trzeba wiedzieć, co się mówi, bo później takie klocki wychodzą. Takie minecraftowe. Ej, no ile tego węgla? No ludzie, ja zakopię się na śmierć.
No to zbieraj, no.
O, szkielet. Ty, jeszcze gdzieś spawner musi być.
Właśnie, zamordujesz go tym zbieraniem, odpuść mu to.
Oj. <clears throat>
E, ponoć zamorduje cię tym zbieraniem.
Ja już...
Po to robił sobie kilofa, cholera jasna, żeby zbierać, tak?
Ja, ja już jestem zamordowany, ale nic nie mówię.
Nie, jeszcze, jeszcze jesteś... <gasps> Ła! Coś mnie bije.
Bo ja jestem twój muzin?
Jaki muzin?
No muzin.
What the fuck is muzin?
Muzin to jest taki czarny muzin. Czarny muzin chodzi z kilofa.
Kolega Kostek tam wlazł do ciebie, nie?
No weź, no kurna, gdzie mi na głowę, kurna. Co za debil, no. Ty weź, weź w ogóle, gdzie są spawnery jakieś, kurna, bo coś, coś za dużo ich znowu.
No tu jest jeden ze świnką w, w, we środku.
Le. Lej. Lej po bombie.
Nie mam czym.
Kurde, głową.
Ty jesteś od zbierania i, i rozwalania.
Dobra, wiesz co, to ja tam pójdę, bo ciemność się zbliża, a ja nie chcę, żeby...
No to tak czy siak się zrespią, to wiesz.
Gdzie, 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 tam, a jest świnka. A to tam, tam, tam z tego wychodzili?
No tak, tamoj.
Tam moi.
A mój.
To mój, to mój nowy słownik języka niekoniecznie polskiego.
Archaizm.
O,
A raczej stara polszczyzna.
o, zaimponowałaś teraz
Proszę.
To jest gwara.
milionom słuchaczy.
Sama jesteś gwara.
Oczywiście ta mój to jest gwara.
<gasps> Czekaj!
Taki ptaszek jest, Darek.
Czekaj! Dwa pół serduszka!
Zgiń, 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 przepadnij.
<laughs> No nie!
Ha, ha, ha.
Jeszcze się... No nie!
<laughs> Hop, siup,
No nie!
No dałaś dupy, no.
hop, siup. And the winner is Titanic. No ale gdzie ty tego szkieletora? A, a jak ładnie się wysypałaś.
Spadło coś?
Nie. Ty.
God damn it!
Ty, jabłuszka mam twoje.
No co ty nie powiesz?
I zarąbiście pełny ekwipunek. Chodź tutaj. Czekaj, ja rozwalę tego.
Rzutnij. Tu.
Poczekaj. Mam bliskie spotkanie, niekoniecznie czwartego stopnia. Sko- co tu robi kaktus, że się grzecznie zapytam? Gdzie jesteś?
Może na ciebie czeka.
Masz ty gadki, trochę przemiękłe, buty. Fuck! Co jest?
No rzucisz to dzisiaj, czy nie?
Rzuciłem, tu jest. Odwróć się łaskawie.
Czekaj, bo zbieram.
Teraz to zbierasz.
No wcześniej też zbierałam, tylko nie miałam, tylko nie miałam czym.
Czy możesz mi wyjaśnić, po co ci podwójne buty?
Nie wiem, mam parę na zmianę, coś ci przeszkadza?
Nie no, w końcu jesteś kobietą, nie? Szafa pełna butów, których się nie używa. Ale ładnie wyglądają.
Nie denerwuj już dupy, naprawdę, no.
Jep, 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 jep. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Kopię jak lubi.
Nie wiem odnośnie czego miało być to jep, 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 jep.
E, odnośnie walenia...
Ale zaczynam się bać o siebie. Odnośnie walenia?
<laughs> Walenia, tak.
Jezus Maria.
Walenia głową e, w drewno.
Postawiłeś pochodnie, czy momentalnie się jasno zrobiło?
Tak, tak, momentalnie. No.
Światłość! Cholera jasna, światłość!
Powiedziałem, niech stanie się światłość. I co? Ha, ha, ha. Jestem boski.
Przyszła matka i poprosiła o mojżeszowe buty, nie?
Ale brzus nie wycinaj ty. Bo tutaj przed domem mamy brzozy takie fajne i jest dosyć yy, ten... Rzadko te drzewa rosną, więc myślę, że nie ma potrzeby.
No za późno, bo już ze cztery wycięłam.
No to więcej już nie wycinaj brzozek. Brzuzek, Boże, brzozek. E?
Spoko, zostawiłeś mnie bez miecza, dałeś mi tylko buty, no wiesz co?
A skąd ja ci mam wyczarować miecz? Na przykład...
No przecież miałam diamentowy, cholera.
Czekaj. A rzeczywiście. No to chodź ty, narzekaczu. Za tobą cały czas idę, a ta ucieka, no.
Gdzie ty jesteś?
Co znowu wyglądam jak creeper, masz ty diamentówkę, tylko zgubisz to ci, kurde, nie wiem, nogi z tyłka powyrywam. Masz trochę mięcha przypalonego, bo ty jak zwykle głodna zawsze.
No.
Eee,
I teraz można iść się bawić, chodź tu.
idź się bać.
Ty idź. O, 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 o.
Ała.
No i co? I co? Ale zabawa, nie?
Dobrze, że one jeszcze nie są inteligentne.
No. Bardzo dobrze. A czemu oni się bawią? Kurde, w moim basenie. O, fuck. Ja im dam. Jeszcze jakieś nieczystości będą później pływały. Po, ząb po zombiakach w basenie.
Jakie nieczystości?
Husia!
Wiesz, no... Nie, nigdy nie słyszałam, żeby zombie robiły pod siebie, nie?
Oni się rozpadają pod siebie. Ha, ha, ha.
No rozpadają się, ale fekalia.
A ja jestem Titanic. Oj, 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 oj. Hala! Giń, buraku, giń! Giń, jak ci każę.
Od razu od buraków byś ich wyzywał.
Oczywiście, no nie... nie.
Jak mnie krowo głupia zepchniesz, to nie wiem, co ci zrobię.
<laughs> Swój swego pozna. Eee... Oj, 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 oj! Nie, przepraszam, nie chciałem tego powiedzieć. Cofam, cofam. O Boże, armia idzie.
Eee,
Uważaj, armia idzie. Nie, ja stąd spieprzam, ja stąd spieprzam.
jaka armia?
Yy, muszę sobie zrobić zbroję. Przynajmniej napierśnik. Bo parę...
Armia idzie! Jeden zombiak.
Bo jednego zabiłem, a, a tam były tak, był szkielet i chyba jeszcze dwa zombiaki, ale to już wolę nie sprawdzać. Weź tu przekop to.
Co mam ci przekopać?
Kurna. Mam łopatę? Mam łopatę. Słuchajcie, mam łopatę! Wow!
No nie wierzę, słuchaj.
Mam szpadel!
Ty, te, te zwierzęta faktycznie są głupie.
Wyczarowała, kurde. Niesamowitą.
Pierdut?
Ty no, teraz naprawię mapę.
No nie.
No, no tak.
Muszę.
Do roboty.
Nie mogę tego zrobić w dzień.
<laughs> Nie, to jest kara właśnie. <laughs>
Oj, spadaj, wracam do domu.
A ja za zamuruję drzwi i co? No, to wejdziesz przez okno pewnie.
No właśnie.
Czekaj, zostawię tych, tych dupereli trochę, bo mam trochę za dużo. Dwa staki węgla zebrałem.
Gdzie jest ta pierdoła?
No, r, r,
Szkielet wpadł do wody i jak tak kampi pod tą wodą, nie?
różnie mnie nazywałaś, ale pierdołą to jeszcze nie.
Czekaj, bo ja na chatę muszę spadać, bo mnie szkielet goni, a mam półtora serduszka.
A niech szkielet ci w zadek.
To tobie miało iść w zadek, nie mi. I drzwi otwarte zostawiłeś, inteligencjo.
No na, dla ciebie, no kurde. Już będę gościnny. Dlaczego ja mam dwa stalowe miecze, to nie wiem. Ty tak o...
Masz być gościnny dla naszego domu, nie?
Dla, dla, jakiego, jak można być gościnny dla domu? <laughs> E?
Znaczy... Znaczy, mm, dla nas... Dla mnie jako współlokatora, nie?
No tak, tak, już, już. Plącze się język.
Mhm.
Biedaku. Mm-hmm. <laughs> Jedziemy, jedziemy na maksa, na maksa.
Czekaj, bo ja się tutaj przez własne kaktusy muszę przedostać. O.
Dobra, zrobiłem patyki na zapas. Albo nie, wiecie co, ja wezmę sobie pochodniki, pochodniki. Let there be light. Jest light.
Nawet sobie, kurde, nie wyobrażacie, jak on cheatuje.
Ja cheatuję, ja mam diamenty, ja sobie zrobię diamentową zbroję. O!
No tak! I żadnego diamenta nie zostawisz, nie? Ile myśmy już tych skrzynek, skrzynek znaleźli właściwie?
Nic nie mówcie jej. Ja nie wiem, e, jedną w wodzie. Ała, no nie bij mnie! Kurna.
To było jabłko.
Bujaka. Eee...
Mojego napierśnika mi nie oddał, zapieprzył, nie?
No jak, jak zapieprzyłem?
Twardziel jeden wielki.
Oh yeah. Czekaj, czekaj.
No nie!
Co jest? Ała! Nie bij mnie, bo cię zabiję. Tylko napierśnik, choć też ci zrobię. No Jezu, dziecko drogie. Bo tak, żeby na kilof zostało.
Żeby zamiast zrobić sobie miecza, to sobie napierśnik zrobił, nie?
<laughs> Wolę przetrwać uderzenie creepera na przykład. Gdzie jesteś? Dziadygo!
Tu.
Chodź, masz. Take it. Podziękujesz mi później, chociaż fajnie wyglądasz w skórzanych ciuszkach. No poważnie.
Mhm.
Na moim tekstupaku... O kurde, teraz wyglądasz jak Terminator. Babka Terminator, yeah, proszę państwa.
No dzięki.
Jeżeli ktoś oglądał e, film, który niedawno był w kinach, Real Steel, to teraz porównajcie tego robota, co tam walczył, z wyglądem Karo. Hmm. Czy widzicie podobieństwo? O, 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 o.
Ups.
Kradziej, kradziej. Właściwie, mo- właściwie mogłem sobie zrobić miecz diamentowy, a nie kurna.
Jaki tam kradziej? No co ty nie powiesz?
Ale może i dobrze, bo właśnie coś do mnie nawala znowu. Naprawiłaś świat tak, jak prosiłem?
Um,
Eee, e, u, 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 u.
mm, no?
Da, dajcie łuk. No właśnie, jaka impreza.
Jaka impreza?
Ja, czekaj, czekaj, ja ich, ja kurde ich załatam. Załatam ich.
O nie!
Po co mi napierśnik diamentowy?
Psia krew! Ile tu jeszcze węgla jest? O pani! A, ja stąd spadam! Spadaj, zombie!
Cicho, creepera. Oj, to nie creeper, to zombie. Hej no.
Trzy szkielety, masz ten, ten, ten łuk?
No mam, nawalam po, po, powoli do creeperów, bo boję się, że już w ogóle zrobią dziurę. Haha. O, o. Teraz mnie zaszedł. Nie, wiesz co, szarża.
Kurde.
Cholera.
Dobra, zostały wybite, a tą dziurę to się kiedyś tam.
O kurwa, creeper, creeper, creeper! Go, go west, go west. Ty, ale skąd tyle też... O, zaraz zginę.
Chodź no tutaj.
Skąd tyle szkieletów, powiedz mi?
Pewnie spawner jest gdzieś, którego nie, jeszcze nie rozwaliliśmy.
Ja tu oś...
Ile tu jest węgla, Człeniu?
Wiesz co, olej węgiel. Na razie. O, idzie dzień. Idzie dzień. Przepraszam bardzo, co to jest kopanie węgla odkrywkowe?
Pierdut.
<laughs> Czy co?
<laughs>
Wiecie co, nie muszę się zregenerować, ale co tak wolno mi się regeneruje żarcie? Życie? Nie no, mam full.
Może jesteś głodny? A to nie wiem.
A nie to. Dobra, idę. Trzeba to ponaprawiać, bo tutaj takie kratery się porobiły, że to szok. Ile węgla?
Mówisz? Mówiłam.
Nie, to ja mówiłem. Ty nic nie mówiłaś. Mówiłaś pierdziut.
Mówiłam. Eee, tam. Boże, nawet diamentowym ciężko jest zabić tego.
Eee, chodź tutaj, do, do tego, do, do, do... Kurwa, nie mogę się wysłowić. Do węgla.
Do węgla, no.
Zobacz tam.
No i?
Koledzy!
O Chryste!
<laughs> Ale niespodzianeczka.
No nie!
Pokażę, poczekaj, pokażę moim widzom. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ej, deszczyk. E, tam się zło czai.
Ja stąd spadam.
Jeżeli Karo
Idę sobie zrobić kilofa, cholera jasna.
wymyślię
By the way, wiesz już ile nagrywamy?
By the way, z jakieś dziewiętnaście minut. Uh, by the way, uh, dlaczego ja mówię by the way?
Dobra, to już mamy plany na kolejny odcinek, powiem.
Tak, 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 ale pierw farma.
O, wiesz co, ale to farmę chyba jeszcze w tym nie zrobimy.
Czy możemy zacząć? Zrobimy może na górze, co?
Mm, wiesz co, może ja najpierw pójdę... Co myśmy zrobili dzisiaj? Znaleźliśmy wszystkie skrzynki.
No tak, i jeszcze jedna jest tam, nie wiem, czy ona należy do ukrytych, czy nie, no tam jest, jak zauważyłem, a tam gdzie lawa płynie.
No, czyli raczej nie ukryte. Odwiedź wyspę Netheru, wybuduj dom. No to dom już generalnie mamy.
No, ale mi dom, nawet ani jednego łóżka, kurde.
Z... Dla ciebie dom musi być z łóżkiem.
Tak. I to jest...
Kurna, typowy facet tylko by spał, nie?
I to z szerokim. Mm, i nie tylko spał.
Ach. Zbuduj magazyn, tego jeszcze nie mamy.
Na przykład jadł w łóżku. A, o czym pomyślałaś? Albo grał.
Zrób portal do Netheru. Ekstrap, zwiedź nawiedzony las.
<laughs> Zwiedziliśmy.
No to już mamy za sobą.
Raczej go <laughs> wycięliśmy. Oj, zebrałem ponad.
Zebrać stak pni. Ile masz pni?
Ja z pięć stagów zebrałem już łącznie podczas tej gry. No. Znaczy wiesz, ogólnie od początku.
Tak?
Więc to możesz rozwalić.
Mm. Farma czego się da. No to co? Zostało nam dwa, cztery, sześć, siedem zadań do wykonania.
No ale to już część zadań to są już takie, wiesz, giganty zadania. Bo to na przykład zrobić farmę wszystkiego to nie jest taka prosta sprawa. Zrobimy taką mini farmę, nie? Taką, żeby był, nie wiem, zagonek tego, zagonek tamtego.
Mhm.
Inne pierdółki. Tak jest. To ja się piszę, żeby zrobić farmę.
Wszystko po trochu, no.
A ty mi pomożesz. <laughs>
No to nie ma się co pisać, to po prostu trzeba zrobić.
No wiesz, ale liczy się design. Nie zaraz zeza dostanę od tego, tego węgla.
Dobra, dobra.
Wągiel! I przyszedł nocz. I przyszedł nocz i przyniósł wągiel.
<clears throat>
Pamiętam, co to było, jak się na Minecrafcie pojawił węgiel.
Nie no, cały czas był, tylko że częściej teraz występuje.
W wię- większej ilości, większej ilości.
No teraz to można bynajmniej stak zebrać podczas kopania, nie?
No, zależy kto ile kopie. <laughs> Nie będę wskazywał palcami. Ty gdzie? Ty ja kopię, kopię, co jest grane?
A.
Dlaczego ten węgiel się nie kończy? No niedobrze, mam przeczucia złe.
To dobrze. No to znaczy, że skończysz w jaskini pewnie.
O nie! O nie.
Ale kop dalej, spoko.
Tak, dzięki, dzięki.
O, już nie przesadzaj, naprawdę.
Kochani widzowie, co ja muszę się z, z nią znosić? Kurwa, nie, ile tego węgla, no ludzie! E, oj, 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 nie, wyjść do góry, do góry.
Oj, już.
O, zak-
Czyżbyś trafił wreszcie?
Nie.
Oj, za wysoko.
Zbu-
Cholera, za wysoko schody zbudowałam.
o, jak mi przykro. Co, walę ten węgiel, ja tam nie schodzę.
Um,
Ale liany porosły i można lianami zrobić desant tam na dół. Tylko gorzej, jak tam zrobimy desant, co dalej?
mm. Jak to lianami desant na dół?
Znaczy tak, jaskinia z wierzchu zarosła e, lianami. Czyli teoretycznie... U, creeper, creeper, creeper.
Mhm. Ale to nie jest wersja jeden dwa i po lianach jeszcze się nie da chodzić.
No co ty? O nie!
No.
To nie może być prawda. A, dostał w oko! I jeszcze jeden. Jeszcze jedno oko.
Boże, sadysta, no.
No, nowy, no, nowy... O, i pająk. Nowy plebiscyt, słuchajcie, do wygrania oko creepera. A pytanie na dziś, ile oczu ma creeper? Bo wybiłem mu chyba już z pięć. Ty, ale tam... Tam musi być spawner jakiś. Oj.
No, bardzo możliwe, skoro ich tam wszystkich tyle jest.
Kolec...
Albo po prostu jest ciemno jak w dupie, no to tak wiesz.
No jestem obok i leję ich cały czas z łuku i powiem ci... Nie, oni się cały czas pojawiają, różni, nie, ja tam nie idę. Następnym razem, next time, nara, byłem tu, podpisany. O, tu jeszcze węgiel.
Zostaw swoją parafkę.
Napl- napluję na ścianę.
Gdzieś w pobliżu, słuchaj.
A jak?
Nie no, why not?
Ej, no ile tego węgla?
O, dobra, dostałam się do wyspy Netheru, nie?
Ej, no, a co tam jest? Bardzo fajnie.
E, kupa kaktusów, wiaderko lawy, trzy wiaderka nawet. I mnóstwo zielska, takiego brązowego.
No to szybko do skrzyni zanieść, bo nie chcemy tego stracić. Uuu, mamy schodki.
Tylko tak trochę z dupy, bo myślałam, że na dwa. No, faktycznie jest na trzy.
Ale co na dwa?
Mm, ten podest cały.
Podest z dupy? Hmm.
No, powiedzmy.
To, to, to ktoś ma dużą dupę.
E, dobra, no to, to to co? Ja to odkładam i myślę, że się pożegnamy.
Eee, zaraz, ja, ja tu zielsko kopię.
E,
Czekajcie.
co mnie to twoje zielsko, kurna?
Mm, mm, gędzia. Nie no, oczywiście nie preferuję, żeby nie było, bo zaraz moi słuchacze, widzowie i inni tacy powiedzą, że ja coś preferuję dziwnego.
E, aha.
Nie, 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 ja powiedziałem tak dla jaj. Mm. Poczekaj na mnie, poczekaj, no jaka bezczelna.
Dobra, no to, to co? Mm.
Ja tu dircikiem y, operuję, a ona, <laughs> no to nara.
Ach.
Ej, już idę. O, dobra, zużyłem cały dircik. Naprawiam dziureksy po tobie. A, a! Spadłem. Gdzie jesteś? Dzień dobry!
W domu.
Zastałem Jolkę!
No dobra. No to co?
Mów.
Mm. To my się żegnamy.
Żegnamy się i jak najbardziej następnym razem e, zrobimy coś konstruktywnego, czyli pewnie farmę.
<laughs>
A, i może Karo w końcu zajmie się tym domem i, i magazyn zrobi, cholera jasna, bo to przydałoby się, bo to wszystko tak porozpieprzane, że to szok.
No na razie doszłam do wyspy Netheru.
No dobra.
No nic, dobra, to my się żegnamy.
Trzymajcie się zatem ciepło i do usłyszenia, do zobaczenia.
Także... No, pa.